Jeżeli chcesz obliczyć wynagrodzenie dla specjalisty na podstawie procentu lub kwoty od różnicy wizyta minus produkt, w tym celu z bocznego menu kliknij w zakładkę Usługi, z górnego menu Rozliczeniowa, a następnie ikona V w kolumnie Specjaliści. W kolejnym kroku kliknij ikonę Edytuj przy konkretnym specjaliście. W panelu bocznym wysuwanym w sekcji Połącz z magazynem zaznacz tak. W sekcji Produkty wybierz odpowiedni produkt, który jest powiązany z tą usługą, czyli jest on zużywany w trakcie wykonywania tej usługi. Wprowadź odpowiednią ilość, jaka jest zużywana w trakcie wykonania takiej usługi. W sekcji Rozliczenie połączone z magazynem wybierz Select tak, a następnie określ odpowiednie parametry. Produkty w kosztach ujęte w cenach brutto lub cenach netto, koszty w magazynie ujęte w kosztach sprzedaży lub w kosztach zakupu. Dodatkowo w oknie rozliczenia możesz również obliczyć zysk, czyli tutaj po kliknięciu w opcję Oblicz zysk podana zostanie kwota, jaką placówka ma z tej usługi z wykorzystaniem tego produktu. Wprowadzone dane należy zatwierdzić poprzez kliknięcie Zapisz.